Od końca maja kierowcy mogą już przejeżdżać w obu kierunkach przez nowy most łukowy na Popradzie w Piwnicznej Zdroju w ciągu drogi krajowej numer osiemdziesiąt siedem. W lipcu powinna się też zakończyć budowa międzynarodowego mostu łączącego Polskę ze Słowacją, Piwniczną Zdrój z Mniszkiem nad Popradem. Na moście łukowym trwały wczoraj ostatnie prace kosmetyczne. Równocześnie obok trwają prace remontowe na ulicy Daszyńskiego, która jest w tej chwili nieprzejezdna. Zrywana jest kostka brukowa, zastąpi ją nawierzchnia bitumiczna. Na moście granicznym wisi już wiecha, którą umieszczono po zakończeniu prac betonowych. Od strony słowackiej trwa układanie folii uszczelniającej. Wkrótce jezdnia zostanie przykryta warstwą asfaltu. To przedsięwzięcie prawdziwie międzynarodowe. Pracę wykonuje czeska firma z Brna, która wygrała przetarg międzynarodowy. Koszty budowy mostu rozliczą z Unią Europejską Słowacy. Zaś Polska Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad pokrywa koszty inwestycji po naszej stronie mostu. Wkrótce zostanie rozebrany tymczasowy most drewniany, który służył kierowcom i pieszym do przeprawy przez Poprad podczas budowy nowych mostów. Dotychczasowa droga na Słowację, uszkodzona przez kilka osuwisk, straci status drogi krajowej i międzynarodowej i stanie się lokalną drogą gminną.